Cześć, witam się z Wami w środowej kulinarnej serii. Niestety ten film muszę zdubbingować przez problemy z dźwiękiem, dlatego tutaj się z Wami witałam i zapraszałam Was na film, gdzie zobaczycie, co zrobić, żeby jedzenia nie marnować, nie wyrzucać i jak wykorzystać ziemniaki, które pozostały Wam z poprzedniego dnia obiadu. Kajmanowa. I słuchajcie, ja sobie wyciągam wszystkie rzeczy w takie dni, kiedy wiem, że muszę różne rzeczy zużyć. Te rzeczy, które muszę sobie zużyć, wyciągam i na nie patrzę i myślę, co by tutaj z nimi zrobić. I nie wiem dokładnie, co Wam tu mówiłam, zupełnie nie pamiętam w tym momencie, natomiast mam ziemniaki z poprzedniego dnia, mam kiełbasy, które już muszę zużyć, cebulka dymka, koperek i pieczarki. Z tymi pieczarkami to już przez kilka dni ostatnich coś miałam zrobić i nie miałam na nie pomysłu. Normalnie wystarczyłoby pieczarki umyć, ale te miały tak grubą skórę, że jeszcze dodatkowo obrałam. No i właśnie szczypiorek i koperek. Normalnie koperek mrożę, tym razem się zagapiłam, więc też warto by go było teraz wykorzystać. I pierwszy plan był taki, żeby zrobić jakieś może faszerowane pieczarki, bo one są dosyć ładne i spore, a z ziemniaków, żeby zrobić kopytka. No to by się raczej nie zgadzało, nie kleiło, nie pasowało do siebie. Dlatego przypomniało mi się smak dzieciństwa i przypomniały mi się kotlety ziemniaczane. I postanowiłam takie kotleciki ziemniaczane z dodatkiem cebulki i kiełbasy wykonać i też się tym przepisem z Wami w formie inspiracji podzielić, a do tego przygotować sos śmietanowo-pieczarkowy. Także taki jest plan na dzisiejszy obiad i na dzisiejszy odcinek. Tutaj jeszcze Wam coś na pewno bardzo ciekawego opowiadałam. <laughs> Sama nie wiem co. No, zacznijmy już to gotowanie. La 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 la. I zaczęłam sobie od pokrojenia cebuli. Stwierdziłam, że te cebulki, dymki pójdą do kotlecików, a większa cebula pójdzie do sosu pieczarkowego. Kroję też kiełbaski, te końcówki odkrawam i je zjadłam. Psu kiełbasy nie dawajcie. Kiełbasę polecam pokroić dosyć drobno, żeby ona z masy do kotletów nie wypadała, żeby to było zwarte, żeby dobrze się trzymało i żeby się nie rozpadało. Także bardzo ładnie kroję, uważam na palce, oczywiście BHP <laughs> przede wszystkim.
Cebulę z kiełbasą sobie podsmażam, przyrumieniam. I słuchajcie, tutaj na pewno to, co Wam opowiadałam, to to, że dla mnie jest bardzo ważna taka oszczędność czasu i wygoda w kuchni. Dlatego zaczęłam od podsmażenia cebuli z kiełbasą, bo ona musi po prostu ostygnąć, zanim użyjemy jej do farszu. A na tej samej patelni, na której smażyłam cebulę z kiełbasą, podsmażę sobie teraz cebulę i pieczarki do sosu. I że w tym filmie chciałam się skupić na kotletach ziemniaczanych, to tego sosu już Wam tak krok po kroku nie pokazywałam. Po prostu podsmażyłam cebulę, podsmażyłam pieczarki, przyprawiłam po swojemu, dodałam śmietany i na tej bazie powstał sos śmietanowo-pieczarkowy. A ja się chciałam skupić właśnie na tym, żeby pokazać Wam kotlety ziemniaczane. Dajcie mi znać, czy w ogóle jedliście to w dzieciństwie, czy znacie taki przepis i taki smakołyk, czy też nie. I tutaj już zaczynam robienie kotletów. Główny punkt dzisiejszego programu: cebula, kiełbasa, szczypiorek i do tego ziemniaki. Mocno to wszystko mieszam, żeby ta masa była jak najbardziej złączona, połączona i zwarta. Dodałam jeszcze koperek, sól i pieprz. Na tym etapie polecam spróbować, sprawdzić, czy jest odpowiednio doprawione, czy Wam pasuje. Mam straszny katar, jestem <laughs> strasznie chora, więc mam nadzieję, że ten głos brzmi w miarę sensownie. I tutaj już dodaję jajko i mąkę, żeby masa była już właściwymi kotletami, żeby dało się z nich kotlety uformować. Niestety nie podam Wam proporcji. Ja finalnie dodałam 2 jajka i mąki na oko, bo to wszystko zależy od tego, ile miałyście mąki, ile miałyście ziemniaków, ile Wam ziemniaków zostało z poprzedniego dnia. Dlatego dokładnych proporcji Wam nie podam, to niestety musicie zrobić na oko. Masa musi być po prostu dobrze zwarta, żeby się dobrze smażyła, żeby się nie rozwalała podczas smażenia. No musi być to taka konsystencja podobna po prostu do konsystencji kotletów mielonych mięsnych. I w dłoniach sobie formuję kotlety. Najlepiej to robić dłońmi wilgotnymi, wtedy się zawsze najłatwiej wszystkie kotlety formuje i po uformowaniu opanieruję je, że tak powiem, w bułce tartej. Ja już nie używam żadnego jajka, niczego, tylko po prostu kotlecik wkładam do bułki tartej, żeby on się troszeczkę, tam bułka tarta przykleiła, żeby był troszkę obtoczony. Wtedy się będzie ładnie smażył i będzie ładnie przyrumieniony. Ja jeszcze zrobiłam tak, że je sobie wcześniej przygotowałam, wcześniej sobie usmażyłam, a później już kiedy nadszedł czas właściwego obiadu, to wrzuciłam je do naczynia żaroodpornego i podgrzałam je w piekarniku. Także tak to wyglądało u nas tego dnia.
Łącznie z całej masy wyszło 13 kotletów, więc myślę, że taka porcja dla kilkuosobowej rodziny całkiem ok, całkiem sensowna. No i tutaj już mamy finalny kotlet, który spróbuję w tym momencie. Także zobaczmy, jak smakował i jak wyszedł. Na pewno jest pyszny, wygląda pysznie, pachnie pysznie. No jest pyszny. <laughs> Bardzo dobry, delikatny, bardzo fajny jest ten dodatek kiełbasy, fajnie też by pasował boczek. I tutaj jeszcze spróbujmy z tym sosem. Sos bardzo fajnie pasował, bardzo fajnie się komponował, także polecam sobie właśnie z jakimś sosem zrobić. Sos czosnkowy myślę, że też byłby fajny. Także to tyle w dzisiejszym przepisie. Dajcie mi znać, czy znacie taki przepis, czy znacie kotlety ziemniaczane, czy jest to tak jak u mnie wspomnienie waszego dzieciństwa, czy też nie. Mam nadzieję, że przepisy spróbujecie. Do zobaczenia.